Ej, widzowie, przyjechałem sobie do sklepu na zakupy, ale zobaczcie, tutaj nikogo nie ma w środku, dosłownie ten sklep jest pusty. Ja myślę, że muszę wykorzystać okazję i go obrabować, słuchajcie. Okradamy sklep, dobra, elegancko, okradam sklep i... Ej, co jest? Co tu tyle policji? Co się dzieje? Ile radiowozów? Helikoptery w ogóle? Co jest grane? Muszę uciekać! Co się dzieje? Patrzcie, ile radiowozów, jaki wielki pościg! Ej, dlaczego? To była jakaś pułapka czy co? Przecież tam nikogo nie było, patrzcie, co się tutaj dzieje. Oh my god! Wow, co oni mi robią? To są jakieś hardkorzy! Nie wierzę w to, co wy robicie? Oh my god! Ej, widzowie, jaki wielki pościg po prostu, widzicie to? Dwa helikoptery nawet są! Co jest grane? Ej, już kiedyś miałem taki pościg, kiedy okradłem bank, ale to przy banku mnie dwa radiowozy goniły, a tutaj chyba 5 radiowozów i dwa helikoptery! Co się tu dzieje? Nie! Oni chcą mi drogę zajeżdżać. Ej, słuchajcie, ogromny pościg! Oh my god, muszę uciec! Co się dzieje? Nie! Nie mogą mi drogi zablokować. Dobra, muszę ich jakoś zgubić, słuchajcie. Uciekam w moim Lambo. Dobrze, że mam szybki samochód. Nie, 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 blokuje mi drogę. Co się dzieje, widzowie? Ile ich tutaj jest? Skąd tu tyle policjantów w ogóle? O mój Boże, to nie było tego warte. Nie! Ale wyjechał. Patrzcie na to, dobra, zderzyli się. Co się tutaj dzieje? Ogromny pościg policji, słuchajcie. Nie sądziłem nigdy, że takie coś się wydarzy w ogóle. Przecież ja nic nie zrobiłem. O nie, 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 nie. O nie, nie, nie. Dobra, uff, udało się. Patrzcie, pięć radiowozów i dwa helikoptery. Przecież ja tylko okradłem sklep. Nawet mniej już było policjantów, jak bank okradłem. Nie wiem, czy oglądaliście odcinek, kiedy okradłem bank, ale tam było naprawdę mało policjantów, a tutaj mnóstwo ich jest. Dobra, ale połowę już zgubiłem, słuchajcie. Ale tutaj widzę, że to nie jest takie proste. Dobra, zgubiłem ich. Dobra, słuchajcie, teraz skręcamy gdzieś tutaj najgorzej z tym helikopterem, bo ten helikopter może latać sobie gdzie tylko chce. On mnie może bardzo szybko tutaj znaleźć. Dobra, ale patrzcie, już tylko jeden radiowóz mi został. Z pięciu tylko jeden. O nie, o nie, o nie. Dobra, wykoleił się, dobrze, dobrze. A, nie, kolejni są. No patrzcie na to, nie dam rady uciec. Dobra, słuchajcie, co robić, żeby uciec? Co robić, żeby uciec? Muszę się gdzieś schować, muszę się gdzieś skitrać, ale totalnie nie mam pojęcia, gdzie to może być, bo ja tutaj nie znam żadnych miejsc do schowania się. Dobra, znowu jeden radiowóz. Robimy, słuchajcie, tutaj taki skręt. Dobra, zgubiłem chyba helikopter. Dobra, nie, helikopter tutaj jest. Oh my god, bardzo niedobrze. Nie, kolejny radiowóz, ale okej, jest już tylko dwójka ich chyba. O, świetnie, świetnie. Bardzo dobrze, patrzcie na to. Nie, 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 bardzo źle, bardzo źle. O mój Boże, ogromny pościg, słuchajcie, co się tutaj dzieje, jakie to jest epickie. Widzicie to, co się tutaj dzieje? O mój Boże. A, nie, nie, nie. Dobra, wywalił się jakiś radiowóz, słuchajcie, gdzie ja mogę uciekać? Jaki ogromny pościg. To jest takie epickie po prostu. 5 radiowozów, helikoptery, a ja tylko sklep okradłem. Ja tutaj jest jakieś 100 dolarów. Za 100 dolarów mnie tak gonić, no błagam was, no przestańcie. Policjanci, przestańcie mnie tak gonić. A, o, jest bardzo źle, zaraz mnie zablokują. Nie, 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 nie. O, bo słuchajcie, widzowie, mam mega problem. Mam mega problem, zaraz chyba będę musiał na pieszo uciekać. Nie no, nie mam pojęcia. Patrzcie, ile tam jest policji w ogóle. Dobra, słuchajcie, robimy tak. I pyk, dobra, wychodzę. Wychodzę, wychodzę. Okej, może mnie nie znajdzie tutaj nikt. No nie, oni wysiadają, wysiadają. A, dobra, żeby mnie tego nie zastrzelili. O, dobra, udało mi się, słuchajcie. A, patrzcie, nie, co się tu dzieje? Dobra, wysadzam helikopter, żeby nie mogli odlecieć. Pyk! Okej, i słuchajcie, uciekamy, tylko gdzie teraz? O, dobra, tutaj.
Ej, wzięli moje Lambo. O mój Boże, co teraz robić? A, strzelam do ich helikoptera. Nie, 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 nie. A, strzelam, tu jest jakiś ten policjant. A, dobra, uciekać szybko, szybko. Gdzie ja mogę uciec? Słuchajcie, muszę jakąś furę skołować szybko. O mój Boże, to był trochę błąd, że ja wysiadłem z tej fury. Ej, słuchajcie, gdzie ja mogę uciec? Nie mam pojęcia. Ej, albo może w sumie dobrze zrobiłem. Oni nie wiedzą, gdzie jestem. Dobra, mam moją furę, mam furę. Dobra, spadam, albo wezmę furę policjanta. Ukradnę mu furę, patrzcie na to. Ale jestem kozakiem, patrzcie, udało mi się ukraść. Ej, przekozacko, słuchajcie. Dobra, oni teraz nawet nie będą wiedzieć, kim ja jestem. Okej, mam, słuchajcie, szansę, żeby uciec. Dobra, także myślę, że mogę się schować gdzieś tutaj. Oni teraz nie wiedzą, że ja to Ercio, ponieważ mam radiowóz. I słuchajcie, nie wiedzą, że ja to ja. Okej, myślą, że jestem policjantem. Schowam się tutaj w tym sekrecie i może mnie nie znajdą. Let's go, jestem tutaj. Perfekcyjnie po prostu. Dobra, zamykam tą lodówkę tylko. Dobra, zamknij się, zamknij się, szybko. Jest, udało się, słuchajcie, schowałem im się. Uff, całe szczęście, widzowie. Wejdźmy na Freecama, zobaczmy, jak to wygląda tam, jak wygląda miasto. O mój Boże, dobra, patrolują tutaj, jest naprawdę mnóstwo policjantów. Co się tutaj dzieje, jest mega ostro. Dobra, jest, słuchajcie, helikopter, ale tylko jeden został, inny zastrzelony chyba. O mój Boże, jest naprawdę przegorąco. Dobra, słuchajcie, wymyśliłem, gdzie mogę się schować. Wymyśliłem, nie, przyjechała policja, przyjechała policja, oh my god, uciekać. Nie, won, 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 a won, won stąd. Ach, dobra, czekajcie, dobra, chowam się tutaj, chowam się tu. Patrzcie, ile policjantów, co się tu dzieje? Nie, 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 nie. Dobra, zaraz mnie dorwą. Nie, złapali mnie, wiozą mnie na komisariat, słuchajcie. O nie, gość do mnie celuje normalnie z broni, panie policjancie, niech mi pan nie robi krzywdy, no nie, błagam, niech mnie pan tu nie więzi, dobra? Nie, no proszę. Patrzcie, ile policjantów, co się tu dzieje? Widzicie to? Tutaj jest tyle policjantów, chyba z 10 policjantów jest dosłownie, o mój Boże. Każdy na mnie patrzy. Idźcie mi stąd, idźcie, a kysz, a kysz, idźcie, idźcie. Dobra, ja się tutaj idę położyć, no. Tak naprawdę, słuchajcie, uciekam z więzienia, uciekam z więzienia, dobra, oni o niczym nie wiedzą, znaczy uciekamy. O, dobra, o. Nie wiedzą, nie wiedzą, patrzcie na to, udało mi się uciec. Bardzo dobrze. Dobra, słuchajcie, uciekamy teraz. Ej, perfekcyjnie mi się to udało zrobić. Teraz tylko, słuchajcie, muszę ogarnąć jakąś furę. Oni o niczym nie wiedzą, dobra, bardzo dobrze. Nie wiedzą, że uciekłem z więzienia, jest przekozacko po prostu. Dobra, biorę sobie teraz, słuchajcie, jakąś furę i zwiewam tą, zwiewam stąd. Mam, słuchajcie, pomysł, aby, wiecie co zrobić? Na lotnisko pojechać i polecieć, słuchajcie, samolotem i gdzieś daleko odjechać. Myślę, że to jest naprawdę dobry sposób, także pojedźmy na lotnisko. Dobra, oni tam są, patrzcie na to. Widać tam te radiowozy. O nie, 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 muszę ogarnąć bardziej, muszę bardziej ogarniać. Dobra, idę na lotnisko i słuchajcie, odlatuję. Odlatuję, let's go, dobra. Ej, oni teraz dostali alarm, bo ja mam bronię przecież. Nie, każdy tutaj już jest. O mój Boże. O, nie, idźcie stąd, idźcie. Dobra, są, słuchajcie, bronie wykryte. Idę, słuchajcie, szybko do samolotu i teraz jak oni tutaj wejdą, to ja ze spadochronem wyskakuję. Uwaga, wychodzę. Dobra, let's go. Udało mi się, słuchajcie. Teraz w które miejsce? Na najwyższą górę, dawajcie. Co jest? Nie, nie dam rady, nie dolecę tam. Oh my god, co się tutaj dzieje?
Dobra, każdy tam jest na lotnisku, patrzcie, co się tam dzieje w ogóle, widzicie to? O mój Boże, oni wszystko wiedzą o mnie, jakim cudem? Dobra, nie mam pojęcia, wiem co zrobię, słuchajcie, do basenu, genialnie po prostu. Jump, okej, let's go, to jest jakiś radiowóz, nieważne. Słuchajcie, tutaj i mamy to sekretne przejście, bardzo dobrze. O mój Boże, oni już wiedzą, że mnie tam nie ma. Ej, słuchajcie, ale to jest mega hardkorowe. Przecież, o, kurczę, tam jest chyba 10 policjantów, a ja tylko okradłem sklep, dlaczego? Nie rozumiem tego po prostu. Dobra, słuchajcie, idę sobie tam, idę w to sekretne miejsce, wezmę sobie więcej broni. Dobra, pyk. Okej, oni wracają z lotniska, ja widzę, słuchajcie, dostałem tutaj informację. Dobra, mam lepszą broń. Dobra, mam dużo lepsze bronie, także myślę, że teraz na spokojnie mi się wszystko uda, tylko słuchajcie, podstawowa rzecz, gdzie ja mam uciekać? Gdzie ja chcę uciekać, słuchajcie, nie mam pojęcia. Polećmy sobie na frikamy, gdzie są ci policjanci? Gdzie oni są? Dobra, jeżdżą tutaj i są w naprawdę różnych miejscach. Gdzie ja mogę się ukryć? Nie mam pojęcia, naprawdę. Lotnisko, słuchajcie, patrzcie, jak wygląda lotnisko. Co się tutaj dzieje? Nie mam pojęcia, gdzie ja mogę, słuchajcie, się ukryć, bo w całym mieście po prostu jest pełno policji. Jest 10 policjantów dosłownie na serwerze, dwa helikoptery w ogóle, po prostu masakra. Oni pewnie wiedzą już, gdzie ja jestem, także słuchajcie, ej, chyba że statkiem bym odpłynął. Ej, może wylecę na bezludną wyspę, to jest dobra myśl. Dobra, słuchajcie, wychodzę tutaj. Nie, jest policjant, jest policjant. Dobra, może mnie nie widział. Widział, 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 dobra, uciekam, uciekam. O mój Boże, dobra. A, nie, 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 tutaj jest policjant, szybko, fura, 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 fura. A, nie zdążę, nie zdążę. Oh my god, won, won ode mnie, no nie. Dobra, słuchajcie, przez szkołę, przez szkołę, proszę bardzo. Teraz, słuchajcie, biorę sobie tutaj pojazd, biorę deskę. Nie, tu jest pełno policji, skąd oni wiedzą o każdym moim następnym ruchu? Nie rozumiem tego. Dobra, słuchajcie, idziemy tutaj na drabinkę. Dobra, lecimy tu. Teraz na pewno tego nie będą widzieć. Dobra, tutaj przez skatepark, słuchajcie, teraz przez drzewa. Dobra, jest tu jeden policjant. Nie, usunąłem sobie moje itemy. O mój Boże, nie mam broni, nie mam broni. Szybko, brać broń, brać broń, kurde. No nie, tragedia, słuchajcie. O, dobra, a masz, strzelam. Dobra, płynę teraz, płynę. Na spokojnie, na spokojnie, dam radę, słuchajcie. Teraz tylko muszę wziąć jakąś furę. Szybko, bierzemy, słuchajcie, jakiś motorek. Szybko, motorek, proszę, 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 dawaj, dawaj, nie ma czasu. Nie, tu już jedzie policja, widzicie to? Dobra, przejechał dosłownie obok mnie. Ale dlaczego oni tam jadą, kurczę? Dobra, słuchajcie, może gdzieś tutaj się ukryję, okej. Patrzcie, tam jest, ej, tam są dwójka policjantów, albo nawet trójka. Jak ja mam niby łódkę, słuchajcie, zrespić? Dobra, zróbmy inaczej. Zróbmy inaczej, słuchajcie, weźmy deskę. Weźmy deskę i zróbmy tak, żeby oni tego nie widzieli. Zróbmy to zaraz obok nich i przelecimy obok i zaczniemy strzelać. Rozumiecie, o co chodzi? Dobra, słuchajcie, bierzemy łódkę jakąkolwiek, na przykład tą. Szybko, szybko, dawaj, dawaj. Nie, płyną już, płyną. O nie, oni mają łódkę policyjną. Jakim cudem? A, dobra, strzelam. A macie! A, uciekać. Dobra, słuchajcie, teraz tylko jest pościg na wodzie. O mój Boże, patrzcie, jest czwórka policjantów w jednej łódce. No co się tutaj dzieje, słuchajcie, ja nie mam szans z nimi. Za chwilę oni mnie tutaj zastrzelą. Dobra, słuchajcie, muszę coś zrobić. Na wyspę raczej nie ucieknę, chyba że tutaj na ląd w sumie wyskoczę, nie wiem, nie mam pojęcia, ale widzę, że nie ma już helikopterów, wszystkie chyba są zastrzelone, dobra, może mi się uda zgubić tych policjantów na łódce, nie wiem, nie mam pojęcia, to jest naprawdę ciężkie, oni dobrze są, o, dobra, wywaliło ich, genialnie, patrzcie, wywaliło ich, dam radę, dam radę, są mega w tyle, także teraz powinno mi się udać, słuchajcie. Ej, tam jest kolejna łódka, Co jest? Oni zrespili sobie łódkę kolejną. Dobra, i teraz słuchajcie, zrobimy taki trik. Dlaczego oni są tacy szybcy? Jakim cudem? Nie! A macie! A macie! A, strzelam do nich, ale to nic nie daje. No nie, tu jest kolejna łódka, widzicie to? Ile ich tutaj jest? Co się dzieje? Dobra, słuchajcie, mamy chyba inny pomysł. Nie! O mój Boże, nie, nie no, nie dam rady. Dobra, muszę jakoś wyskoczyć. Nie! Ile ich tutaj jest? Ile tutaj łódek nagle? Dobra, wyskakuję. Wyskakuję, słuchajcie. Biorę, nie wiem co. Szybko, szybko, jakiekolwiek auto. Dobra, to! Niech będzie już to, trudno. O, strzelają, strzelają! Nie, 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 szybko, szybko, błagam. O, udało się, dobra, patrzcie, ile tam policjantów. Patrzcie, co się tam dzieje, ile ich jest. Ej, to tam jest 15 policjantów. O co chodzi? Dobra, ej, będę im wodę lał. Będę im wodę lał, poślizgną się. Okej, genialnie, słuchajcie, udało mi się. Na książkę mi się nie udało uciec, ale nie, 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 helikopter. O, dobra, jestem w mega złej sytuacji, jestem w mega złej sytuacji, słuchajcie. Nie wiem, gdzie mogę uciec. Myślałem, że mi się udało uciec na bezludną wyspę, ale mi się nawet nie udało. Dobra, już się robi noc, słuchajcie. O nie! Dobra, co oni mi tu zrobili? O, dobra, o, dobra, ale się z nimi spycham, ale się spycham. O nie, auto mi utknęło. Dobra, tutaj, słuchajcie, tutaj, teraz do szpitala, dobra, oni tutaj nie wjadą, patrzcie, jest auto, zablokowałem im wejście. A teraz, słuchajcie, uciekamy, uciekamy. Nie, tu nie ma wejścia. Nie, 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 strzelają, strzelają. Dobra, a masz. O. Dobra, nie, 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 ile ich tutaj jest? O mój Boże, co się dzieje? Dobra, kradnę auto szeryfa. Nie, ała, dostałem, dostałem. Ale mnie boli, o kurde. Dobra, muszę uciekać szybko, gdzie ja mogę uciec? O nie. Dobra, chyba oni już wiedzą, że ukradłem auto szeryfa, to będą wiedzieli o tym. O mój Boże, co ja mam robić? Słuchajcie, nie mam pojęcia. Dobra, lecę na najwyższą górę w grze. Najwyższa góra w grze, słuchajcie, i tam po prostu wezmę paralotnię i może tam mi się uda uciec. Zrobię, słuchajcie, tym samym sposobem co kiedyś. W poprzednim odcinku mi się udało uciec i może wtedy się uda. Dobra, lecimy tutaj, słuchajcie, i na najwyższą górę w grze. Wyłączę sygnały, aby mnie nie widzieli i słuchajcie, lecimy. Dobra, jest ktoś za mną? Nie ma nikogo za mną, zgubiłem chyba ich wszystkich. Ej, perfekcyjnie po prostu. Dobra, lecimy tutaj do góry. Nie widzą mnie, perfekt. Dobra, bardzo dobrze, słuchajcie. Bardzo dobrze, zostaniemy na tej górze, a kiedy, słuchajcie, oni tutaj przyjadą w końcu, to ja wtedy odlecę i powiem sayonara. Okej, wyjeżdżają tutaj, patrzcie, co się dzieje. Dobra, jest pierwszy radiowóz, jest pierwszy radiowóz i uwaga, i pyk, nara, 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 pam, bam, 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 bum, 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 o, dobra, jednak lecą ze mną, jednak lecą ze mną. Okej, strzelają, strzelają, o ty. Dobra, strzelam się z nimi. Okej, słuchajcie, i teraz muszę je zgubić w choinkach, tak jak to zrobiłem kiedyś. Także słuchajcie, lecę tutaj. Mam nadzieję, że oni nie oglądali mojego poprzedniego odcinka, to wtedy nie będą wiedzieli o moim planie wścibskim tutaj, znaczy nie wścibskim, tylko nie wiem, nie mogę znaleźć słowa. Dobra, słuchajcie, dobrze, że nie trafiają. Ale słuchajcie, teraz wletujemy do choinki i uwaga, teraz słuchajcie, jump. I nie ma nas. Lecimy! Let's go! Jeszcze motor! No perfekcyjnie! Mamy po prostu motor jak no kurczę, zostawiłem sobie tutaj motor jak na zamówienie, nie? Oh my god! I teraz na bezludną wyspę, słuchajcie. No genialnie, genialnie. Lecimy na bezludną wyspę, słuchajcie. Mam nadzieję, że mnie z góry nie zobaczą, a jak mnie zobaczą, to będzie problem dosyć, ale może nie. Dobra, słuchajcie. Nie, no są już tutaj.
Kurde, co ta gość. Dobra, dobra, powiem mu coś. Nie, tam jest więcej policjantów, słuchajcie. Musimy porwać jakiegoś policjanta, słuchajcie. Porwiemy policjanta i wtedy będzie luzik. Dobra, lecimy na tą wyspę i tutaj się schowamy na tej wyspie. On niczym nie będzie wiedział. Dobra, lecimy tutaj i słuchajcie, teraz schowamy się tu, gdzieś tutaj i zrobimy sobie, słuchajcie, łódkę policyjną. Policyjną łódkę, ale to będzie troll piękny. Dobra, i let's go. Dobra, oni teraz może będą myśleć, że ja jestem policjantem, co nie? Ej, kozacko! Dobra, super, łączę jeszcze sygnały. No i teraz to im uciekną na milion procent. Dobra, oni są na tej wyspie. Nie, wiedzą, wiedzą, skąd oni wiedzą? Co ja mam robić? Co ja mam robić, słuchajcie? Nie mam pojęcia! O, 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 o! Dobra, wywalił się, wywalił się. Dobra, spadam, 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 spadam. Biorę, słuchajcie, jakimkolwiek auto. Dobra, to, okej, biorę to szybko. Dawaj, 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 dawaj. Nie ma czasu, nie, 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 nie. Dobra, czy ja go porwałem? Porwałem policjanta? Dobra, dobra, stój, siedź, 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 siedź tutaj, porywam cię, porywam cię. Dobra, porwałem policjanta, słuchajcie, mamy policjanta jakiegoś. Okej, dobra, zapraszam wszystkich policjantów tutaj na komendę. Porwałem policjanta i chcę tutaj ucieczkę z miasta, za to, że go uwolnię. Dobra, słuchajcie, lecimy, ugadujemy się tutaj z nimi. Dobra, ja cię zapraszam, panie policjancie. Dobra, proszę się odsunąć, proszę się odsunąć, bo ja wam nie ufam. Proszę się odsunąć z komendy. Dobra, panie policjancie, proszę przyjść ze mną. Żadnych głupich ruchów proszę nie robić. Żadnych proszę głupich ruchów nie robić. Zapraszam, panie policjancie, zapraszam. Dobrze, tutaj. Okej, i siedzisz tutaj, proszę tutaj wejść, panie policjancie. Dobra, co mi chcecie zaproponować za tego policjanta? Bo jeżeli nie, to on zginie. On zginie, jeżeli nie zaproponujecie mi ucieczki z miasta. Piszcie na czacie. Ja nie chcę pieniędzy, ja chcę uciec z tego miasta. Mam was dość, mam dość tej policji. Nie, nie wchodźcie tu, nie wchodźcie tu. Nie, nie. Nie, bo będzie strzelanina. Ej, ej, nie, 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 nie wyszło zgodnie z planem. Dobra, uciekamy, widzowie, uciekamy, szybko. A, dobra, nie, nie mogę tą furą, nie mogę furą. Ała, ała, dostałem, ała, dostałem, dostałem. Dobra, stop, stop, ała. Ej, odebrano mi wszystkie bronie i jestem teraz prowadzony przez policjantów. Patrzcie, co się tu dzieje. Nie, no do klatki mi chcecie dać. Chyba żeście zwariowali. No nie, wy oszaleliście. Patrzcie, co ci policjanci ze mną zrobili. Masakra jakaś. Dobra, i jeszcze dwójka policjantów mnie teraz pilnuje. Co jest? Patrzcie, ile policji tutaj jest. A zobaczmy, jak wygląda wyspa. Zobaczcie, ja w ogóle jestem na jakiejś bezludnej wyspie. Więzienie na bezludnej wyspie. Patrzcie, ile policjantów tutaj. Ile łódek policyjnych. Jakieś więzienie na bezludnej wyspie. Tutaj jest pełno policjantów w środku i oni mnie tutaj pilnują. No nie, no nie wierzę w to. Patrzcie, ile policjantów. Jak ja mam uciec stąd teraz? To jest niemożliwe. Nie no, co się tu dzieje? Dwójka policjantów mnie pilnuje. Tutaj jest trzecia policjantka. Patrzcie, co jest przed drzwiami. Widzicie to? Tragedia. Dobra, ale słuchajcie, mam pewien sposób. Zabrali mi w ogóle wszystkie moje rzeczy, nie mam żadnych pistoletów, ale patrzcie, ten policjant tutaj w środku, w kieszeni ma jakiś nóż. Dobra, ja mogę teraz te kraty rozciąć. Proszę bardzo, rozcinam. Pyk! Uciekam, uciekam! Dobra, nara!
A, strzelają, słyszycie, jak strzelają! Dobra, uciekam, uciekam. Biorę tam te łódki policyjne są. Słuchajcie, muszę szybko spadać, bo nie mam czasu. Nie wiem, gdzie mogę spadać, może na Brookhaven. Ej, dobra, wiem już, gdzie mogę uciec. Za chwilkę wam pokażę, słuchajcie, lecę tutaj. Nie, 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 szybko. Nie, nie mogę tym ruszyć. Nie mogę ruszyć tą łódką, nie gadaj, że zablokowali. Dobra, jest, udało się, patrzcie na to, udało się, udało się. Nie, co się dzieje? O, co jest? Ile łódek? No niemożliwe to jest. O mój Boże, <laughs> co to się dzieje? Dobra, wyskakuję, wyskakuję. Teraz słuchajcie, auto szybko policyjne już, dobra, może być szeryfa. Nie, nie, wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. A, dostałem strzałę. Ała, dobra, o mój Boże, dorwali mnie w końcu. No nie, o mój Boże, trzeci raz mnie dorwali. Nie ma szans z 10 policjantami po prostu. Dobra, słuchajcie, ja się poddaję. Jeśli chcecie część drugą tego pościgu, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, to wtedy nic was nie ominie. Filmy na tym kanale są codziennie i bardzo warto subskrybować. Ja znowu jestem złapany i tym razem raczej już tak łatwo nie dadzą mi po prostu uciec, słuchajcie. Więc jeżeli chcecie część drugą tego pościgu, to koniecznie dajcie o tym znać w komentarzu, więc siemaneczko.